Cześć, jest to filmik z serii sucharów, w którym można się domyślić z opisu, będę walić sucharami. Postaram się tutaj znaleźć najbardziej sucharowe suchary na świecie, czy w Polsce, jakie spotkałam. I powalić to troszeczkę memami. Po dwóch, trzech, czterech sucharach postaram się walnąć jakiś mem, żeby to jakoś wyglądało. No więc dobra, zaczynamy. Szkoda, że nie mam kogoś do pomocy, byłoby fajniej. No, ale dobra. Jak nazywa się europejska kraina na literę U? Ukraina. Jak odchudzają się Amerykanie? Jeżdżą na rowerze do McDonalda. Czemu trup ma zdrową skórę? Bo skremowany. Jak Indianie wołają swojego maga na obiad? Szamanie! Co mówi chemik do chemika przy grze w karty? Potasuj. Ile kaw dziennie wypija pielęgniarka? Z 3 kawki. Na imprezie chłopak podchodzi do dziewczyny i mówi do niej: zatańczysz? Tak, chętnie. To dobrze, bo nie mam gdzie usiąść. Jak poderwać hazardzistkę? Ale masz talię? Co robi komik w garderobie? Żarty sobie stroi. Jak nazywa się twarz matematyka? Oblicze. Co mówi nauczycielka geografii, gdy wybiera kolor butów? Może czerwone? Jak nazywa się kosztowny dowcip? Kawał drogi. Dzień dobry, do czego służą okulary? Do widzenia. Co robi detektyw podczas czytania książki? Śledzi tekst. Jak się nazywa zapalniczka Weroniki? Fajerwerki. Koleś pyta się dziewczyny, która godzina? Nie wiem, nie masz zegarka? Stanął mi. Dwie blondynki zatrzymują policjant. Dowody proszę, ale panie władzo, my nie umiemy pływać. Wchodzi Ibis do sklepu. Poproszę papierosy. A dowód jest? Czemu Asterix nie wpuścił Rzymian do obozu? Ponieważ nie mieli strojów galowych. Rozmawiają dwa ślepe konie. Słuchaj, podobno jutro są jakieś zawody. Startujemy? Nie widzę przeszkód. Jak nazywa się kartka należąca do osy? Papierosy. Jaka jest kobieta, która bierze ślub z facetem po 7 rozwodach? Ósma żona. Dziennikarz do piłkarza reprezentacji polskiej. Co to miało być? Pan chyba nigdy w piłkę nie grał. Tak samo jak pan. Policjant zatrzymuje pijanego kolesia. Proszę do poloneza. Ja z panem nie tańczę. Brunetka mówi do blondynki. Patrz, jaki ładny las. A blondynka jej odpowiada. Nie widzę. Drzewa mi zasłaniają. Cóż, to na tyle z pierwszego odcinka Sucharów. W następnym odcinku może już kogoś załatwię, będzie fajniej. Z sucharami będziemy bardziej walić i postaram się, żeby to było śmieszniejsze niż teraz, bo teraz naprawdę ten odcinek wyszedł sucharowy z dupy wzięty. No ale dobra, nara. Dobranoc.